Idę właśnie do ruin pałacu Moesów w Wierbce, o których zasadniczo niewiele wiadomo. Wiadomo, że zbudowano ten pałac w 1889, w 1945 został odebrany właścicielom, a w 1984 spłonął z niewiadomych przyczyn. O kurde, a co to jest? Zobaczcie, jakieś dziwne rzeczy tu wiszą. Coś mi, o, tam jest następne. Kurde, ale to jest przejście. Coś mi to przypomina, ale w tej chwili jakoś nie mogę sobie skojarzyć. Jakiś dziwny znaczek. Dobra, może pójdę dalej. Szybko się ściemnia. Ja chciałbym tam dotrzeć przed zmrokiem.
Uff. Zdążyłem w ostatniej chwili. Niewiele widać. Mnie pewnie już też nie, bo już jest po zachodzie słońca, zmierzcha się, jak widać. Zmierzch. Ruiny są, jak widać, w opłakanym stanie. Wszystko się sypie, mury grożą zawaleniem. Prawdopodobnie ostatni moment na zobaczenie, zrobienie jakichś materiałów, zdjęć, filmów, zanim to się zawali, albo ktoś wpadnie na pomysł, żeby to całkiem zamknąć, zagrodzić. Tak po zmroku te ruinki sprawiają takie trochę dziwne wrażenie. Ale wejdziemy do środka. No dobrze, tak naprawdę zdążyłem przed zachodem słońca i mam troszkę materiałów, które właśnie widzicie. Jeśli ktoś chciałby wiedzieć, jak ten pałac wyglądał przed pożarem, to pod filmem jest link do strony internetowej z galerią zdjęć archiwalnych. Są tam zdjęcia samego budynku, ludzi mieszkających oraz najbliższej okolicy. Jak już wspominałem, znajdujemy się przy ruinach pałacu rodziny Moesów lub też Mossów, jak się kiedyś pisali, przemysłowców mieszkających tu na przełomie XIX i XX wieku. Byli bodajże pochodzenia holendersko-niemieckiego, a nestorem polskiej linii rodu był pan Christian August Moes. Początkowo mieszkali w Pilicy, a później wybudowali właśnie ten pałac oraz fabrykę papieru nieopodal, której budynki stoją do dzisiaj, nawet odrestaurowane.
Taką ciekawostką jest, że w pałacu tym bywali przedstawiciele polskiej elity artystycznej, na przykład Henryk Sienkiewicz. A z linii Moesów wywodzi się też polski aktor Jerzy Moes. Aktor, który grał praktycznie we wszystkich polskich filmach od lat 60. do roku bodajże 2009. Pewnie o nim nie słyszeliście, ja zresztą też, bo nie grał w jakichś głównych rolach, zazwyczaj były to role podrzędne. Inną ciekawostką jest to, że jego prawnuczką jest aktorka Carrie-Anne Moss, odtwarzająca postać Trinity w słynnej trylogii filmowej Matrix. Jeśli chodzi o informacje praktyczne, to powiem, że jeśli chcecie tu przyjechać samochodem, to praktycznie możecie nim podjechać pod same ruiny, ale lepiej sobie samochód zostawić jednak pod kościółkiem na placyku. Stamtąd jest bardzo blisko. Dobra. No i są ruiny. Strach tu w ogóle chodzić pod tymi murami. To wszystko grozi zawaleniem w każdej chwili. A mój kapelusz raczej nie jest cegłoodporny. Może wejdziemy do środka. W strasznym stanie to wszystko. No tutaj resztki murów. Dobra. Idziemy dalej.
Aż przykro patrzeć. Pałac nie jest stary, bo to jest koniec XIX wieku. Ale naprawdę ładny. Nie sądzę, żeby się ktoś nim zainteresował. Nic się już tych ruin nie da odzyskać. Myślę, że rekonstrukcja byłaby nieopłacalna. No chyba, że ktoś jest milionerem, miliarderem.